Witam wszystkich na konferencji Młodzieży Wszechpolskiej spowodowanej sytuacją na granicy Polski z Białorusią, sytuacją polskich żołnierzy oraz kolejnymi atakami imigrantów na granicy. Jest z nami prezes Młodzieży Wszechpolskiej Marcin Kowalski, członek zarządu głównego Młodzieży Wszechpolskiej i kandydatka do Europarlamentu Milena Górska-Hołyst, nowa prezes Okręgu Podkarpackiego Młodzieży Wszechpolskiej Aleksandra Kowal oraz Przemysław Hołyst, skarbnik Zarządu Głównego Młodzieży Wszechpolskiej. Prosimy teraz o wystąpienie prezesa Młodzieży Wszechpolskiej Marcina Kowalskiego.
Tak, dziękuję bardzo, szanowni państwo. No jesteśmy tutaj wobec absolutnie, brakuje słowa na to, żeby to określić, absurdalnych, skandalicznych sytuacji, do jakich doszło, czyli w ciągu, najpierw wiedzieliśmy o tym, że polscy żołnierze, kolejni polscy żołnierze są ranni, stan niektórych, zwłaszcza jednego, jest ciężki. Później dowiedzieliśmy się, że kilku żołnierzy, trzech bodajże, zostało aresztowanych za użycie ognia ostrzegawczego, tak, za strzelanie w powietrze w momencie, kiedy imigranci atakowali, tak zwani imigranci atakowali polsko-białoruską granicę. I chwilę później okazuje się, że jeden z żołnierzy umiera. Umiera już po tym aresztowaniu. Łatwo to powiązać. W międzyczasie usłyszeliśmy o tym, że białoruskie służby informują tych ludzi, że polscy żołnierze nie będą strzelać, będą bali się strzelać, tak? Nie użyją ostrej amunicji, nie użyją nawet lekkiej amunicji ostrzegawczej. I widzimy, że umiera człowiek. Umiera człowiek być może dlatego, że właśnie nie mógł się bronić, że nie mógł się bronić skutecznie. Ta sytuacja jest niedopuszczalna, skandaliczna. Rządzi dzisiaj partia, rządzą dzisiaj partie, bo to nie jedna, tak? Bo to nie tylko Platforma Obywatelska, ale też Lewica, też Polska 2050, która kiedy zaczynał się kryzys migracyjny, absolutnie destabilizowały sytuację. Mówiły, tam to są ludzie, biedni ludzie, których trzeba wpuścić, pomóżmy im. Poseł Sterczewski biegał po granicy z reklamóweczką, tak? Destabilizowali pracę Straży Granicznej, klaskali, finansowali paszkwil Agnieszki Holland. My przeciwko temu paszkwilowi jako Młodzież Wszechpolska protestowaliśmy. Dehumanizacja wręcz ludzi, dehumanizacja członków Straży Granicznej. Jest taki pomnik w Michałowie pokazujący strażnika granicznego na tle drutu kolczastego, a tam matka z dzieckiem biedna, która chce tutaj przejść i która jest niedopuszczona. To są sytuacje, za które w pełni ponosi odpowiedzialność obecny rząd. Oni się będą tłumaczyć, że dzisiaj oni stoją murem za polskim mundurem, że oni dzisiaj nie mogą nic zrobić, bo muszą sprzątać po PiSie. To jest wszystko nieprawda, to jest fałsz, zakłamanie i obłuda. Wobec tych sytuacji, skandalicznych sytuacji, domagamy się po pierwsze dymisji osób odpowiedzialnych, czyli po pierwsze Władysława Kosiniaka-Kamysza, po drugie ministra Bodnara, bo to on steruje prokuraturą, a po trzecie w końcu najlepiej to całego tego beznadziejnego rządu. Rządu, który teraz minister obrony narodowej Paweł Zalewski wczoraj mówi, on o sytuacji nie wiedział, bo on jest na urlopie, bo przecież on teraz prowadzi swoją kampanię wyborczą.
Rząd, który w tym momencie w znacznej większości jest na urlopie, bo prowadzi kampanię wyborczą. Jak nie jest na urlopie, to też jeździ po całej Polsce i prowadzi kampanię wyborczą. Mamy dość tych ludzi. To są ludzie kompletnie nieodpowiedzialni, ludzie, którym zależy wyłącznie na swoich własnych, prywatnych korzyściach. Mówimy im wprost do dymisji. To jest punkt pierwszy, postulat pierwszy. Po drugie, zmiany prawa, o tym będziemy mówić dalej, o to, żeby żołnierz nie bał się bronić. Przecież to jest skandaliczna sytuacja, w której żołnierz boi się bronić, przez to naraża życie i zdrowie swoje i swojego kolegi. Kogoś to dziwi? Jeżeli ten żołnierz widział chwilę wcześniej, że jego koledzy zostali aresztowani, bo śmieli się bronić, no to co to jest za sytuacja? Jakim my jesteśmy krajem, w którym ludzi, którzy bronią naszej granicy, pozwalamy, aby byli aresztowani za przekroczenie pseudouprawnień? Domagamy się zmian prawa, to jest druga rzecz. Domagamy się poważnego dozbrojenia. Tam musi być pełen arsenał do tego, żeby się bronić, żeby zarówno amunicją, jak i gazem, jak i polewaczkami nie dopuszczać tych ludzi do granicy. W nosie z wszystkimi humanitarnymi zasadami. Po prostu w nosie. Nie interesują nas one. Interesuje nas bezpieczeństwo polskiej granicy i bezpieczeństwo polskich żołnierzy, którzy tej granicy bronią. I to jest fundamentalny, nadrzędny priorytet. Cała reszta pseudohumanitarnego bajdurzenia jest dla nas w tym momencie nieistotna. Po czwarte w końcu domagamy się, tyle dzisiaj słyszymy o ruskiej agenturze, o białoruskiej agenturze. PiS mówi, że to PO, PO mówi, że PiS, w międzyczasie mówi, że Konfederacja, w międzyczasie też wszyscy wiemy, że partia Lewica to partia matka SLD zakładana za rosyjskie pieniądze. Chcemy nie takiego głupiego gadania. Chcemy w końcu delegalizacji ludzi ewidentnie działających na rzecz Putina i Łukaszenki. I nie obchodzi nas, czy działają tylko i wyłącznie ze swojego prymitywizmu, jakichś tam chorych ideałów, czy działają, bo są faktycznie opłacani. Grupa Granica, ludzie, którzy tam jeżdżą, destabilizują sytuację, destabilizują pracę Straży Granicznej, wpływają na dehumanizację polskich żołnierzy, polskich pograniczników. Ci ludzie powinni niezwłocznie, te organizacje powinny zostać niezwłocznie zdelegalizowane, ci ludzie powinni odpowiedzieć za agenturalną działalność, tak? Bo obowiązkiem, i to jest piąty postulat każdego z nas, jest wyrażenie wsparcia dla polskiego munduru. I już dzisiaj chcemy zaprosić tutaj, w tym miejscu, przy Urzędzie Wojewódzkim w Rzeszowie, w najbliższy poniedziałek o godzinie 15 manifestacja w tej sprawie. Manifestacja wyrażenia poparcia dla polskiego munduru, manifestacja na rzecz domagania, będziemy domagać się właśnie pozytywnych zmian, dozbrojenia polskich żołnierzy, polskich pograniczników, zabezpieczenia naszej granicy i zabezpieczenia życia i zdrowia ludzi, którzy tej granicy bronią. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu koleżankę Milenę Górską-Hołyst, członka Zarządu Głównego Młodzieży Wszechpolskiej, naszą kandydatkę do Europarlamentu. Przy okazji zachęcam do tego, żeby na nią również zagłosować. Ja na pewno to uczynię.
Dzień dobry, szanowni państwo. Niestety, tak jak wczoraj, niestety wczoraj zmarł żołnierz tnięty nożem na granicy. I w związku z tym musimy jasno dzisiaj zakomunikować, że jesteśmy przeciwko obecnemu stanu prawnemu, gdzie dochodzi do takich absurdalnych sytuacji, gdzie z jednej strony nasi żołnierze broniący naszych polskich granic, broniący naszych rodzin, broniący Polaków, z jednej strony giną, a z drugiej strony inni koledzy tego żołnierza są aresztowani za bezprawne użycie broni. Jest to sytuacja absolutnie skandaliczna, niedopuszczalna, która nigdy nie miała prawa się wydarzyć. Jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć temu stanowcze nie i powiedzieć, że to obecne władze są winne temu stanowi rzeczy. Apelujemy do rządzących o dymisję wszystkich osób odpowiedzialnych za to, co się wydarzyło, za to, co ciągle ma miejsce, bo nikt tutaj tak naprawdę nie reaguje. Apelujemy, żeby wszystkich winnych pociągnięto do odpowiedzialności. Bezpieczeństwo naszych granic jest absolutnym priorytetem dla naszych rodzin, dla naszych wszystkich osób mieszkających w naszym kraju. Nie chcemy, żeby tego typu zdarzenia powtórzyły się. Apelujemy, żeby uzbroić naszych żołnierzy. Żołnierz jest po to, żeby w sytuacji zagrażającej życiu mógł tej broni użyć. Jest to sprawa naprawdę fundamentalna. Proszę o zabranie głosu Aleksandry Kowal, prezesa Okręgu Podkarpackiego Młodzieży Wszechpolskiej.
Dzień dobry, szanowni państwo. Granica państwowa to nie tylko linia oddzielająca poszczególne państwa od siebie. To swoisty mur, który ma za zadanie ochronę naszych wartości, domów i rodzin. Jednakże, aby ten mur spełniał swoje zadania, są potrzebni strażnicy. Ludzie, którzy z narażeniem własnego zdrowia i życia chronią nas przed zagrożeniem. W tym momencie największym zagrożeniem są imigranci napierający na tą granicę i chcący przedostać się do naszego państwa. Nasi dzielni funkcjonariusze i żołnierze robią co w ich mocy, aby nie dopuścić do przedarcia się ich na nasze terytorium. To oni stoją na pierwszej linii. Dlatego dzisiaj zebraliśmy się tutaj, aby okazać im nasze wsparcie, okazać im solidarność w tym ciężkim dla nich czasie.
Chcemy też wezwać polski rząd do działania, które zapewni im odpowiednie warunki i narzędzia do pełnienia służby. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której za podjęcie działań służących bezpieczeństwu naszemu kraju funkcjonariusze i żołnierze są narażeni na represje czy aresztowania. Bezpieczeństwo naszych funkcjonariuszy powinno być dla nas najważniejsze. Jeśli zajdzie taka potrzeba, powinni oni mieć pełne prawo do użycia wszelkich środków, w tym również broni, by ochronić siebie i ochronić nas wszystkich. Oczekujemy od polskiego rządu jasnych i stanowczych kroków, które wzmocnią naszą obronność i pokażą, że nasz rząd stoi po stronie obywateli. Zapraszam teraz członka zarządu głównego Przemysława Hołysta.
Szanowni Państwo, zwróćmy jeszcze raz uwagę na chronologię wydarzeń. Pod koniec marca doszło do aresztowania polskich żołnierzy za to, że bronili polskich granic, za to, że użyli środków, które były potrzebne do odparcia ataku imigrantów zza wschodniej granicy. Pomimo tego, że minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz wiedział o tej sytuacji, nie doprowadził do tego, żeby ułatwić polskim żołnierzom, żeby dać swobodę działania właśnie w obronie polskich granic. Swoboda to słowo, które nie pasuje do tak ciężkiej pracy polskich żołnierzy, ale brak możliwości użycia środków przymusu bezpośredniego, środków użycia broni jest rzeczą skandaliczną. 2 miesiące minęło i doszło niestety do ataku na polskiego żołnierza i w konsekwencji tego śmierci polskiego obrońcy granic. Ta sytuacja pokazuje, że klasa polityczna nie nadaje się do rządzenia Polską, nie nadaje się do rządzenia siłą, a rządzenie siłą jest potrzebne w sytuacji, w której jesteśmy atakowani ze wschodniej granicy. Przez te 2 miesiące, odkąd aresztowano polskich żołnierzy, Władysław Kosiniak-Kamysz nie, ani polski rząd zajmował się sprawami takimi jak wojenka wewnętrzna między koalicjantami, wojenka międzynarodowa między Platformą Obywatelską, Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością. Zajmowała się wysyłaniem, rozbrajaniem, można powiedzieć, polskich żołnierzy, jak również, używając tego samego słowa, rozbrajaniem rządu, po to, żeby mieli kandydatów startujących do Parlamentu Europejskiego. Polski rząd zajmował się też niezbyt ważnymi Stanowieniem i ustanawianiem, stanowieniem i głosowaniem nad niezbyt ważnymi aktami prawnymi, które są mniej znaczące niż ochrona i bezpieczeństwo Polaków, ochrona i bezpieczeństwo granic. Dopiero pod naciskiem mediów, kiedy opisano sprawę zatrzymania polskich żołnierzy, z racji finiszu kampanii wyborczej i z racji nacisku społeczeństwa na rządzących, dopiero jest mowa o zmianie prawnej ułatwiającym użycie broni przez wojsko broniące granic. Dopiero wtedy jest mowa o dymisjach urzędników, którzy za to odpowiadają. To już jest za późno. My jako Młodzież Wszechpolska nie mówimy już weźcie się do roboty. My mówimy jasno: do dymisji minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, do dymisji Adam Bodnar. Jeżeli nacisk społeczeństwa jest możliwy, jeżeli nacisk społeczeństwa działa, idźmy za ciosem, odwołajmy od rządzących odpowiedzialnych za tę sprawę. Niech stery nad władzą, nad polskim wojskiem, nad rządem przejmą osoby, którym zależy na bezpieczeństwie i obrony granic Polski.